No właśnie w tym miejscu się wczoraj zaanonsowałem. <laughs> Coś takiego. Wczoraj tu balanga trwała. Panowie jeszcze śpią po balandze w Kelowna International Hostel. Tak to wygląda. Pójdę na zewnątrz, zobaczymy, jak jest. No właśnie w tym miejscu spędziłem noc, a teraz będziemy ruszać. Trzeba wybrać kierunek, wejść na kurs, na ścieżkę. No i jechać w kierunek Calgary. Zobaczymy, czy damy dzisiaj radę. Kelowna International Hostel. No tak jak wcześniej pokazywałem, panowie tam spali po balandze. <laughs> No a tak tu wygląda okolica, to jest bardzo blisko downtown.